Drodzy studenci, bardzo się cieszę, że wybraliście Uniwersytet Szczeciński. Jest mi miło powitać Państwa w murach Uniwersytetu Szczecińskiego i przedstawić ofertę wykładów ogólnouczelnianych. Pod koniec pierwszego roku, a więc w granicach kwietnia, maja, będziecie mieli możliwość wyboru tak zwanych wykładów ogólnouczelnianych. Pozwolę sobie teraz przedstawić naturę tych przedmiotów. Są one elementem Waszego programu studiów, niezależnie od tego, na jakim kierunku studiujecie. Wykłady ogólnouczelniane są przygotowane dla studentów pierwszego stopnia oraz studentów studiów jednolitych magisterskich. Będziecie mieli możliwość, by dwa razy w roku akademickim wybrać wykłady 15-godzinne. Ich natura polega na tym, że macie możliwość wyboru treści programowych realizowanych przez inne wydziały w ramach Uniwersytetu Szczecińskiego. Wykład ogólnouczelniany ma na celu umożliwienie Państwu zrealizowanie Waszych pasji, zainteresowań, poszerzenie Waszej wiedzy o inne aspekty niż tylko te, które studiujecie w ramach własnego kierunku studiów. Zachęcam, nakłaniam, gwarantuję, że będą to wykłady ciekawe, interesujące i z całą pewnością nie zawiedziecie się na swoim wyborze.